Siema, jestem Krychapl.
Siema, jestem Rozbic.
Siema, jestem Warrior.
Dobra, to jest pierwszy odcinek nowej serii Let's Play Multiplayer Minecraft. Dobra, to chodźcie, zbieramy drewno, nie?
No.
Dobra. To idźcie jeszcze drzewa inne.
Dobra.
Ja tu mam parę, zaraz zrobię crafting table.
Okej. Ja już mam uda. 20 mam.
Drewna?
Mhm.
Nieźle. Ja jeszcze rąbię.
Ale tego przerobionego, nie?
Ja 3 na razie.
Dobra. Może wy wyrąbcie drewno, ja może ja zbiorę trochę ziemi, żeby było czym z czego dalej robić.
A nie no, chyba w skale najpierw mieszkamy, nie? Czy jak?
No może i tak, ale trzeba kilofy zrobić.
No to się zrobi.
Krycha, chodź na następne drzewo.
To wy dajcie mi drewno, jakie macie, ja zrobię narzędzie.
Ja 44 mam. A to czekaj.
Dajcie co macie, a ja zrobię narzędzie.
To 4... Nie, zrób narzędzie i no zrób jakiś domek taki.
Mały.
No i no na kopalnię i tak przytopić coś.
Dobra, poczekajcie, chodźcie gdzieś tu w skalę, może zrobimy coś.
Dobra.
Poczekajcie, postawię tu crafting.
Czekaj, o to się zburzy i tutaj się zrobi.
E to czekaj, ja zrobię może ten. Siekierę.
Tutaj się w domu, o tutaj się dom zrobi.
Dobra.
Spoko.
Ja tu porobię narzędzia.
Ja drwalem. Chcesz? Chcesz ty siekierkę?
No. No.
Ale drewnianą na razie.
Dobra.
Oj kurde, zapomniałem.
Dobra.
Dobra, daj mi ją.
Tutaj.
Trzeba z kamienia zrobić, bo ja mam pluginy, nie? Wgrywane i... Dlatego.
Dobra. Tutaj zrobimy dom. Dobra, ile na ile będzie miał?
Ale taki malutki, bo to po co? A nie, nie z tego! Przerób.
Jak?
No, nie mów, że nie wiesz. Do ekwipunku i...
Dobra, wiem.
albo do craftingu.
Wiem jak.
No to się po co pyta? Warrior, jesteś tam?
Dobra, zaraz. Jestem, tylko zaraz będę miał wszystkie narzędzia, tylko jeszcze muszę ich.
Dobra, ja już zrobiłem szybciej. Kill off.
Tak, ale do wszystkich?
Ale ja no tak na szybko muszę zrobić ten kamień.
Dobra.
6 kamienia.
Krycha, idź, drzewo zbieraj. Je przerabiaj.
Dobra, ale ja muszę najpierw wiesz co zrobić. Kamienia trochę wydobyć.
Dobra.
Łaha.
Dobra, mam narzędzia dla wszystkich.
Dobra, macie tu.
Dobra. A ja idę drzewo porąbać.
Chodźcie tu do mnie po narzędzia.
Zaraz, czekaj.
Dobra, to tam. Na razie to nieważne jest.
Poczekajcie, wam dam. Rozbić.
Czekaj.
Dobra, trzymaj, Krycha.
Dawaj, Warrior.
No weź. Ej, ale nie, siekierę nie. Bo na pluginy są.
Masz harpun. Ten, kilof.
Ale ja nie chcę. Ale dobra.
I ja już tu dla mnie są wszystkie narzędzia.
Dobra. Teraz dobudujemy dom. Uff, trzeba drzewo iść pozbierać.
No już jest po południu.
No.
Ja mam 43 drewna.
Daj.
Nie, ja mogę zrobić.
No bo dobra, rób, a my pójdziemy drzewa.
Zrób se z kamienia.
No to
Masz kamień? Ja mam 5
Nie.
robić okna?
kamienia.
Nie mam kamienia.
To czekaj.
Wiecie co?
A gdzie jest crafting?
Trzeba pójść na owce.
Gdzie jest crafting?
Na owce zapolować. Bo nie będziemy mieli łóżek.
Crafting gdzie jest?
Crafting?
No.
Trzymaj. I trzymaj kij.
Tu będzie wejście.
No a jeszcze okna porób.
Dobra, nieważne. Chce ktoś siekierę kamienną?
Ja chcę.
Gdzie jesteś?
Ja chcę. Dobra, ja sobie zaraz zrobię.
Tam jest, tam jest. Przed drzwiami.
Wiecie co? Trzeba będzie nazbierać wełny.
Ale to trzeba zrobić te nożyce. Wiesz o tym. Ej.
No. Dajcie drewna trochę, bo nie mamy już.
Czekaj, musimy uzbierać.
Daj drewno. Krycha.
Już, chwila.
Mam grzyba.
What are you doing?
Ej, czemu się drzewa respią?
No, bo sadzonki dałem, nie?
Nie da się ich rozwalić.
O, masz. Skąd masz pochodnie?
No dobra, nie. To jest nieważne, skąd mam.
Pewnie węgiel gdzieś znalazłeś z kubańcu.
Dobra. Ziemia potrzebna będzie, czy nie?
Nie, na razie nie.
To ja tu rozwalić ziemię, czy nie?
Tutaj tak, tutaj można zrobić.
Z drewna.
Trzymaj ktoś. I wiecie co? Na podłogę.
Się zrobi z drewien zwykłych. Zwykłych drewien, ej, ze zwykłych.
Nie, tutaj ładnie nie jest takie.
Dobra. Dobra, ale ja drewna nie mam.
Dobra. Ej, to robimy może pierwszą kopalnię.
Oj.
Zrobię drzwi. Dobra.
To ty zrobisz drzwi? Dobra.
To może kopalnię.
Trzymaj. Ja sądzę, że przydałoby się, wiecie co?
To będzie kopalnia. Kurde, brakuje mi jeden kamień.
Kamień? A skąd? Ej, bambusy będą potrzebne?
W przyszłości tak.
Ty wziąć te bambusy?
To możesz wziąć.
My rozbić jesteśmy w kopalni, to.
Dobra, to idź robić kopalnię, takie schodki.
Rozbić, a ty idź na zbieraj wełny.
O, właśnie widziałem.
Ale trzeba mieć te nożyce. 1.7.
To dajcie nożyce.
To trzeba te żelazo mieć.
Dobra, ty masz kamień. Daj trochę kamienia. Daj kamienia. Co zrobię narzędzia.
Masz.
No rzuć.
Nie.
Polej kamienia.
No dlaczego dla mnie to wszystko leci? Czekaj, masz.
No ja wezmę.
No rozbić. To ma być dla mnie. Żydzie ty.
Szczurek pomóc? Krycha pomóc?
Nie trzeba. Na razie. Fajnie by była jakaś jaskinia spotkać.
No.
Bo... Ej, oj. Żelazo jest!
Masz?
Aha. Ale piecyk trzeba jeszcze zrobić.
Okej, to daj, ja dalej pokopię.
To niech Warrior zrobi.
Ja mam żelazo, dwa nawet.
No a się robi z dwóch. Masz żelazo i kamień. I zrób piecyk naokoło, jak skrzynkę.
Ale żelazo.
Ej, macie kamienia? Dwa? Dajcie dwa kamienia.
Ja mam, idę.
Dajcie dwa kamienia.
To zrób piecyk, wiesz dlaczego, nie? Fajnie jak jeszcze by był ten. Jakiś węgiel.
A tutaj z drugiej strony krycha kopać, czy nie?
Jak? Ale jak z drugiej strony?
To chodź zobaczysz. O tu. Chodź.
Patrz, a chodź tutaj.
Czekaj. O tu.
Chodź tu. Tutaj, chodź.
Idę wam pomóc.
Tutaj i weź i kop tam na przykład 5 kratek i zrób też takie schodki.
A gdzie wy jesteście?
W kopalni?
A ile macie żelaza?
Ja mam 8.
Żelaza?
Mhm.
<gasps> To dobrze.
A kamienie mam...
Ja zrobię tu rozejście na drugą stronę.
Krycha.
No.
Masz ten? Może? Pochodnie?
Mam minut 9.
Dasz jedną?
No.
Poczekaj, ja idę do ciebie.
No, zaraz mi też.
Żal, nie mam węgla cały czas.
8.
No też nagrywać w końcu, kupię nagrywanie! Zamknijcie się! Cicho! Cicho! Szczurek, gdzie ty jesteś, Krycha?
W kopalni?
Dasz parę tych pochodni?
O, daj.
Mi też.
Po dwie. Bo ja też mam dwie.
To. Rozwidź, zabrałeś mi.
Żelazo!
To kopcie. Kamiennym. Kilofem.
Nie, tam są kamienie!
Ja już mam... Ma ktoś tutaj drewno przy sobie?
Mam flint!
Ja mam. Okej, dobra, mam już.
Ej, co to jest flint?
Krzem.
No to jest krzemień.
To ja to mam.
Dobra. Zrobiłem parę tych.
Ej, Warrior, chodź zobaczysz, ile jest tutaj tego kamienia.
No jego jest dużo, to jest gravel. Żwir.
Brać czy nie?
Jak chcesz.
No, nie wiem, jak chcesz to. Kurde, węgiel się przydałby. No weź. Dobra, to teraz ty kop.
O, tu już jest ziemia?
Ja wolę unikać tego gravelu.
No, bo ono pada. I najgorsze jest, jak spadnie na heada. Mi są potrzebne jeszcze parę pochodni.
Ja mam dwie, chcesz?
No daj.
Czekaj. Może znajdziecie coś.
Ja mam dwie.
Rzuć.
O, noc jest już. Kurde, ej! Kampi tutaj, wiesz co? Kto?
Kto?
Pająk. Albo zombie.
Gdzie? Gdzie?
Na górze.
Idę do ciebie.
Ja też.
Czekaj, ja sobie zrobię miecz lepiej.
Ja mam kamienny.
Ja mam drewniany.
Ja mam drewniany, ale ja rzucę.
A ktoś może jedna pochodnie?
Ja mam.
Dobra, to chyba przeczekamy ten. Tutaj kampi. Po prawej.
Mateusz. Zejdź. Nie zamknę się. Nie. Długo jeszcze? Co?
Dobra, to ten. To może przeczekamy tą noc i zaraz wrócimy do was. No dobra, to chyba już koniec tego odcinka, więc subskrybujcie, oceniajcie. Żółty magiczny guziczek. Narka.
Jak szybciej, jak
Nara.